Medytacja przestrzenności. Z mojego doświadczenia wynika, że przestrzenność jest jedną z najmocniejszych jakości prawdziwej natury wszystkiego, co jest. Poczucie, że to, kim jestem i to, co mnie podtrzymuje, jest w stanie objąć wszystko. Ta medytacja luźno powiązana z medytacją pochodzącą z jogi, o której czytałam wiele lat temu, rozbudza czasem dziwne wrażenie, jakby się było Alicją w Krainie Czarów. Ale pomaga mi zestroić się z rzeczywistością, w której jest miejsce na wszystko. Na chwilę mądrości i głupoty, na złość i lęk, które czasami powstrzymują mnie przed pójściem do domu, na tęsknotę i spokój, który ostatecznie zawsze do mnie przychodzi. Usiądź wygodnie. Weź trzy głębokie wdechy nosem i wydechy ustami. Na każdym wydechu pozwalając ciału uwolnić napięcie i zmęczenie. Przenieś ciężar ciała do jego dolnej części, czując podparcie podłogi i ziemi. Rozluźnij wszystkie napięcia. Wyobraź sobie, że twój oddech jest łagodną dłonią, chochlą, którą możesz zagłębić w różne części ciała, pozostawiając je otwarte i puste. Oddychaj do stóp, najpierw do jednej, potem do drugiej, wyobrażając sobie, że twój wdech wyjmuje z nich wszystko, pozostawiając tylko ich zewnętrzne części. Na każdym wydechu wyobrażaj sobie, że twoje stopy są wydrążone, przestrzenne i puste.
Powtórz ten proces kolejno z obiema nogami, pozwalając, by wdech drążył je od środka, a wydech rozpuszczał wszystko, co się tam znajduje. Utrzymuj poczucie pustki i przestrzeni wewnątrz tych części ciała, w które był kierowany oddech. Wdychaj do miednicy oraz podbrzusza i wyobrażaj sobie, że te części ciała się opróżniają. Wdychaj do pleców, najpierw do ich dolnej części, następnie środkowej i górnej, wypełniając cały tułów światłem oraz powietrzem i czując, jak się opróżnia na wydechu. Wdychaj do dłoni i rąk, przedramion, łokci, ramion, pozwalając, by każdy oddech w Twoich kończynach tworzył pustkę, wrażenie próżni. Wdychaj do szyi i gardła. Czuj, jak się opróżniają. Wdychaj do głowy. Czuj, jak z każdym wydechem robi się tam przestrzenniej. Przez chwilę wdychaj w powstałą w ten sposób przestrzenność opróżnionego ciała. Czuj ruch powietrza wpływającego do tej przestrzenności w Twoim centrum i wypływającego z niej. A teraz z każdym oddechem wyobrażaj sobie, że pustka wypełnia się światłem oraz powietrzem i się poszerza, a Twoje ciało się powiększa.
Wyobraź sobie, że przestrzenność, a wraz z nią całe twoje ciało powiększają się i wypełniają pokój, w którym się znajdujesz, a następnie budynek. Siedzisz teraz na kawałku ziemi wielkości miasta, a następnie kraju lub kontynentu, na którym się znajdujesz. Utrzymując poczucie wewnętrznej przestrzenności, wyobraź sobie, że rozrastasz się do wielkości planety i nadal rośniesz. Masz rozmiar postaci, która siedzi na planecie, jakby Ziemia była poduszką medytacyjną i nadal rośniesz. Poczuj w sobie przestrzenność, która to wszystko obejmuje. Wszystkie gwiazdy i galaktyki, każde słowo, ruch i uczucie każdej istoty. A mimo to nadal istnieje przestronność, bezmiar, który jest w stanie objąć jeszcze więcej. Pobądź z tym czuciem i wdychaj w tę bezkresną pustkę. Następnie, gdy poczujesz gotowość, zacznij się zmniejszać, zatrzymując w sobie poczucie przestrzenności. Na wydechu ponownie poczuj, że jesteś wielkości Ziemi, kontynentu, a następnie kraju, miasta lub obszaru, na którym jesteś. Na wydechu zmniejsz się do wielkości budynku, w którym jesteś, lub otaczających cię drzew, pokoju, w którym znajdujesz się w tej chwili.
Powróć do tego, co według ciebie jest twoim naturalnym rozmiarem. Oddychaj, czując w sobie przestrzenność. Na kolejnym wydechu czuj, jak się zmniejszasz do wielkości poduszki, następnie szklanki, utrzymując nieustannie w sobie świadomość przestrzennej pustki. Na wydechu poczuj, jak zmniejszasz się do rozmiaru jabłka, żołędzia, ziarna gorczycy. Przez chwilę poczuj wewnątrz tego małego ziarna świętą pustkę, która obejmuje to wszystko. Poczuj, jak nawet gdy wyobrażasz sobie siebie wielkości ziarna gorczycy, masz w sobie przestrzeń na galaktyki i światy. Przestrzeń dla nieustannie zmiennych, przepływających uczuć, myśli i wrażeń. Pobądź z tym. Kiedy poczujesz gotowość, na każdym wdechu zacznij rosnąć, stopniowo powracając do tego, co postrzegasz jako swój normalny rozmiar, utrzymując wrażenie próżni, pustki w centrum swojego ciała. Powoli otwórz oczy i rozpocznij dzień, czując, że to, czym jesteś, może zawierać w sobie wszystko.